No cóż, no gramy dzisiaj trzeci dzień, praktycznie dzisiaj kończymy. Festiwal ten siódmy, bo teraz mamy siódmy festiwal, jest najdłuższym festiwalem, bo de facto 3 dni grania. Już zaczęliśmy 2 maja akustycznym graniem, następnie dzień wczorajszy, oficjalne otwarcie festiwalu, no i dzisiaj kończymy tą wspaniałą imprezę, która odbywa się od 2007 roku w Radzyniu, w ośrodku Wratislavia.
Pomysłodawcą był pan Jacek Łapiński. Skąd wziął się pomysł na zorganizowanie tego festiwalu?
No, na początku były to koncerty takich amatorskich zespołów. Jacek jak zakupił ten ośrodek, to zawsze chciał coś zrobić. Nie żeby to był jeden ośrodek taki jak wiele innych jest, tylko żeby czymś się wyróżniał. A że zakochany jest w muzyce, także zapraszał tutaj zespoły lokalne z województwa lubuskiego, z wielkopolskiego, z dolnośląskiego i one lokalnie grały. Przyjechał tutaj redaktor Twojego Bluesa, który jak zobaczył to wszystko, no zauroczył się i mówi, no chłopie, las, woda i blues. Tak powstała nazwa, tak to zostało chwycone jakoś, zróbmy festiwal, jak się uda, to się uda. Udało się, po raz siódmy. Od 3 lat zapraszamy również międzynarodowe gwiazdy muzyki bluesowej, aczkolwiek bardziej skupiamy się na naszych rodzimych zespołach.
W ramach festiwalu odbywa się konkurs. Kto jest laureatem w tym roku?
W tym roku wystąpiło 6 zespołów, miałem przyjemność być w jury. Wybór był bardzo trudny, aczkolwiek poziom wyrównany zespołów. Jury wybrało zespół Show Losses. Ciekawostką jest to, że publiczność również uznała, że ten zespół w bieżącym roku był zespołem najlepszym.
I wake you up in the morning, you sleep after night.
I co najbardziej mnie cieszy chyba to, że tylu młodych ludzi przyjeżdża, młodych ludzi, bardzo młodych ludzi, którzy chcą słuchać bluesa, którzy oddychają bluesem, śpią z bluesem, wstają z bluesem i z tym bluesem chcą być na zawsze. To chyba nas, starszaków, najbardziej cieszy. A na plaży wielki jam session, 15 znakomitych muzyków, między innymi Olivier Mercy, Krzyś Rybarczyk, Andrzej Rojek, grają tu fantastyczni muzycy i zainteresowany, które temu towarzyszy, a to jest jeszcze przed koncertami głównymi, które będą tutaj za półtorej godziny. Wielkim wydarzeniem, uważam, jest również odciskanie dłoni na Alei Gwiazd Bluesa. Mieliśmy tam Józefa Skrzeka, mieliśmy Leszka Windera, Apostolisa Anthimosa, wielu, wielu innych wspaniałych bluesmenów. Rok Anno Domini 2013 to odcisk dłoni jednej z najlepszych bluesowych, blues rockowych i boogie orkiestr Rzeczypospolitej, Easy Rider, Jacek Gazda, Andrzej Wodziński, Jarek Wodziński. Coś niesamowitego, coś fenomenalnego. Oni jak grają, to jest wielka kreacja toczona na obrotach najwyższych.
Festiwal jest siódmy raz. Który raz ty jesteś tutaj?
17 raz jestem tutaj, a od początku na każdym festiwalu jestem, po prostu tu jest taka tradycja, taką zrobiłem, że jestem chrzestnym tego jeziora. No i a urodziny mam 1 maja i 1 maja zawsze się tu kąpię, nie? Niezależnie od pogody, niezależnie od wszystkiego. Woda ma 5 stopni, ja nie mówię, że jest taka ciepła, nie? Ale jak się wyjdzie, to wiaterek ten, który jest, to ma 12 stopni, to grzeje. A festiwal dzięki właścicielowi w Wratislavii, no jest niesamowity. No, bluesa, kto kocha bluesa, wiecie, że blues płynie, nie? On płynie. Dlatego to jak się słyszy, to człowiek chodzi od stóp przez kolana, biodra. To płynie, to trzeba kochać i ludzie przyjeżdżają tutaj, tu jesteśmy jak rodzina.
Pozdrawiamy znajomych i Pawła.
A się głupio czuję przy kamerze.
A przede wszystkim wstęp na koncerty jest wolny, nikt nie płaci. Wstęp jest wolny, grają od rana do wieczora. Wstęp jest wolny, co jest ewenementem w Polsce, bo każdy chce kasę, każdy chce zrobić. Nie ma tego tutaj. Wstęp wolny, kto chce kupić piwko, to sobie kupi piwo. Nikt nie mówi, że siedząc na ławce, jak ja otworzę sobie browarka i piję, to ja profanowałem miejsce. Tego nie ma, bo przy bluesie musi być piwo. Ludzie sobie piją piwo, siedzą, bawią się, powiem wam, że jest tak po prostu. No.
You sleep and after night. Then I wake you up in the evening and you feel like very tired.